Hej, cześć, witajcie, z tej strony Ronnie i witam was w Road to Victory, czyli sezony pojedynków. Jesteśmy w pierwszej lidze, mamy już 3 punkty na koncie, dzisiaj 3 spotkania, zaczynamy od drużyny z Brazylii Atletico Mineiro z Ronaldinho w składzie. Kamerun. <laughs> Eto'o. Nie, proszę, nie. No ja, już leci, już do... Ja coś ty tam jeszcze zrobił, ty obrońco. Eto'o, ja zaś gol, no nie. O, Emana, dobra, byle nie Eto'o, wszystko ino byle nie Eto'o. Ale co ten obrońca tam zagrał? No proszę cię, zaś przegrywam 1-0, lol. No Bernard... Ajajaj, blisko było, o. O, moja piłka, Bernard, dawaj, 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 dawaj i golasso! Czemu z lewej? Czemu z lewej? Tak pięknie na prawą szło. Czemuś zrobił to z lewej, co hopie? Aha, druga sytuacja, jest, jest. Neto się obrócił ładnie, pyk! 1-1. Neto Berola. Puściłem go na boisko i brameczka. To mi się podoba, fest. Dobrych rezerwowych wprowadzam na boisko. Super gol, ślizgiem. Mhm. Ja, proszę. Farciol, purciol. No, dzięki Torman. Ino 1-1. Ino 1-1, ja. Super spotkanie, nic się nie działo. Dwie bramki. Tak to gra w środku pola. No i mamy te 4 punkty. 6 meczy. Ile? 8, 8. Tam 8 pozostało meczy. Teraz FC Porto. Zobaczymy, jak mi nim pójdzie. Ja, deszcz, Marsylia. Cii, nie chce mi się już grać, nie w taki deszcz. A, o. Karny, ref! Ref! No chyba go pierdolnęło. Dobra, lecisz, lecisz. O, pięknie wychodzisz. I teraz dawaj na Sweaty. O, Sweaty goal, bitch! Haha! Zajebiście. 1-0. Jest druga sytuacja. Karny, ref! Wolny no. Jezu, purtka normalnie, co za tempak. Aha, aha. No Jezu, zaś mnie popychają. No, pięknie. I golasso, dawaj, 2-0. Piękny obrót. Nie, dobij. Kurczę, problemy Najmana. O, ale jeszcze, no! Milimetry. Ja, fajne lagi. Ciu, ledwo to obronił. Jezu. Mhm, ładnie, pięknie. Teraz, kończysz, kończysz. Czemuś tam wleciał do środka. To jest walnięty na łeb. Aha, o, przepysznie. Atsu, Atsu, dawaj, w dupto, w dupto. Nie. Nie wytrzymia zaraz. Proszę, wykorzystaj ty to, proszę cię, Varela, dej mi te szczęście, dziękuję ci bardzo. Jakiś ty dobry. O, moja ulubiona minuta, 69.
O, dobrze! Niedobrze. Żigi mi wdupiły brama. Jebany żigol. Co za gość. Ja, rozgrywaj się, ja. <gasps> Matko, bo... Co? No fajnie, kurwa, bez sens. Zaro mi rozjebie umysł, nie? W 2 minuty dwie bramki, ja, grej się, grej. Co za gość. Weź wypierdalaj z tego boiska. W 2 minuty, ja fajnie go zwiksowało. Najpierw ten rożny, a teraz taka bomba. Jeszcze tak, ja, tak. No i 2-2, bo taki ciulak był na boisku. Eto'o, Żigi. Ciekawe, kiedy będzie następny taki popierdolony. Już nie umiem wytrzymać. Jezu. Dobra, to ostatnie spotkanie PSV Eindhoven. Może oni mi przynoszą zwycięstwo w spotkaniu, proszę was, dejcie mi. No, pięknie, pięknie się tam położył, markuj. Bitches. Ooo. Malutki zawodnik ze Szczupaczka w 7 minucie. Oj, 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 wyczuwam pogrom. Zobaczymy jeszcze powtóreczka, bo to fajnie tak wlazło. <laughs> A tam taki nieudany ślizg. Pięknie tam wskoczył. No lecisz, lecisz. O, nie do tego, ale podobało mi się. Tak może być. 2 minuty potem 2-0. Lens. Aha, aha, markowanie nie. Toivonen. Deal with it. 3-0, 17 minut. I jeszcze go tam kipnął. Powinien kontuzji dostać. Toivonen, dobry. Ładnie tam wyszedł. 3-0. Ciekawe, kiedy wyjdzie nasz przeciwnik. Bez szans. No to co, to czwóreczka, nie? No jasne, Mertens, dawaj. Ooo, ale się dał nabrać obrońca. Super, teraz trochę dłużej trzeba było czekać, ale już jest 4-0. Coś pięknego. Ciekawe, kiedy wylezie, już nie ma doczekać, nie? No, co jest? O, wychodzimy i? I? Czy zmiany? <laughs> Lekko. Wyjście ze spotkania, to mi się podoba. To jest coś. No, to przynajmniej 3 punkty w tym ostatnim spotkaniu po wyjściu. A ogólnie dzisiaj 5 punktów, 8 punktów ogólnie, 6 meczów do końca, jeszcze szansa na mistrzostwo, ale to dopiero później. Cześć.